You win by doing what's
Witam wszystkich bardzo serdecznie po bardzo długiej przerwie. Dzisiaj przedstawię wam Assassina Brother, Assassin's Brotherhood. Mm. Jesteśmy w pierwszej początkowej misji, w takim samouczku jakby. Dobra, teraz widzę, że musimy włączyć to Eagle Vision. Jakieś, nie wiadomo co, no włączaj się. No. I to, to widzenie pomaga nam zobaczyć jakieś przejścia, dzięki którym łatwiej nam będzie przejść coś. Okej, no i tutaj jest takie jedno. Wskakujemy. Myk, myk. No, myk do góry. Mario, no. Okej, jeszcze tu. Jeszcze jedno w bok. Okej, i no i jeszcze. No i dochodzimy, dochodzimy. I doszliśmy. No i kolejnego filmiku. Ja tych filmików akurat nie lubię, więc zazwyczaj robię coś takiego.
You would not believe the things I have seen, Mario.
Skip. Cinematic. Coś takiego, takie sranie w banie. Ale jeszcze zrobimy jedną bardzo ważną rzecz. Gdzie tu jest audio?
Then be sure to stay alive that I might hear of them.
Dobra, dobra. Przewiniemy cię, jak mówiłem. Mhm. Pyk. Jeszcze chcę tylko znaleźć audio. No, opcje. Tak. No nie za bardzo. General? Nie, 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 nie. O, to chyba tu. O, znaleźliśmy. Music volume. M- może być. Back, back. No to idziemy. Żeby biegać, to jak w zwykłych takich grach, nie, nie polega to na tym, że wciskamy shift i biegniemy, tylko wciskamy prawy przycisk myszy i trzymamy po prostu W, żeby biec. Widzę, że trochę mnie tu przycina. Mhm. Doszliśmy do jakichś dzieci.
Che cosa fate qui? Assassini! God will see you pay for your crimes!
Assassini! A bal, że się!
You have desecrated the sanctity of this holy place!
Okej, okej. No, widzę, że księża ciąg- ciągle do żarć, tak jak w dzisiejszych czasach.
You condemn what you do not understand.
We must go, Ezio, now.
Okej, dobra, nie bijmy ich. A, ale ja się przed nich przebiję. Pyk, pyk, pyk. Jak kręgle. Okej. Nie, ja nie jestem Mario, to jest Mario. O! Okej.
Did Rodrigo manage to hurt you?
Barely. My armor blunted his attack.
Okej. Biegniemy ciągle za tym gościem. Kolejne ciecie, tylko kolorowe. Okej.
Pyk. Pyk. Idziemy, idziemy.
Be ready to fight.
No wiem, że fight. Czekaj, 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 bo fight to musi być ładnie zrobiony. A mi tutaj coś nie podoba się. Mhm. Graphics. Czy to jest tak dużo? Non. Non. Wisi mi to. Co cię...
What are you doing?
Okej, bijemy neutrali.
Saving you from the look of things.
Pyk, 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 pyk.
Not bad for an old man.
Rżniemy ich.
Agreed. You still have some skill.
Pyk, pyk.
Buona questa.
Pyk, pyk.
Excellent!
Ale banalne.
Good one!
Aj, dostałem.
Impressive!
Ej, bo mi Mario zraniłeś. Masz, kurwa, mieczem w brzuch. Kurwa, mieczem po upale. Aj, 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 nie osłoniłeś się. A ty? Przeciąłem ci szyję. Aj, po plecach. No i dobra. Zajebani wszyscy. Biegniemy dalej. Okej. Mhm. Nie no. Cienie ciągle rzuca. Co ja zmieniłem? I to całkiem wyraźne te cienie rzuca.
There's too many of them!
Jakieś niezrozumiałe dla mnie to menu jest. No prowadź. <laughs> Spierdalaj, dziadu. <laughs>
Has he lost his mind?
Dojdziesz do mnie? No chodź, chodź. Okej. Ja tak idę na pamięć, bo już grałem kiedyś w Assassina Brotherhooda. Więc mniej więcej mogę trochę go powyprzedzać, bo wiem, w którą stronę on pobiegnie i gdzie po prostu. Okej. Teraz tu w dół. Nie trafię! Tak nie może być! Ale za to umiem kurwa chodzić po ścianach, więc jest zajebiście. O, będzie pięknie. Zajawa. No, ale ciota ten Mario. Ja wszystkich tu wy, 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 wycinam. A on to co? Nic, a już jest zraniony. W którą stronę? <laughs> Haha, spierdalaj. Pyk, pyk. Teraz pewnie tam na drugą stronę.
Co ja kurwa robię? Żeby się puścić, naciskamy shift. I strzałkę w dół, żeby się puścić jak tego właśnie budynku, którego się trzymamy. Pyk, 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 pyk. Aaaa! Kurwa, chciałem go wyprzedzić. A tu ni chuja. A, a i kto kurwa teraz odpuści, co? Pierdalaj. Musiałem, bo byśmy nie przeszli tej misji. O. No właśnie. Weź się. No, dziękuję bardzo. Napiję się soczku z wrażenia. Hmm.
This decision is yours alone to make. Only do so quickly.
Tak dobrze ci mówi.
Give it to me. You can do with it as you will later.
Tak.
Bene.
Jump!
Lecimy! No i chowamy całą grafikę. Okej. Jakiś wykrzyknik pieprzony mi się tutaj cały czas na tym diamencie. Use A W D S to select a weapon. On the weapons well, then hold one, two, three, four in the direction of the pre. Coś tam per, per, per. Okej. <clears throat> Okay. A teraz zadam wam zaraz świetne pytanie. My jesteśmy w styczniu. January. Chyba tak, chyba to jest styczeń, ale chuj to wie. Zapomniałem już tych miesięcy. Dobra, a teraz jak wchodzę escape'em, czy ktoś kurwa widzi tutaj save?
And then Minerva talked about
Bo ja kurwa nie. Jak tu zapisać grę? To oto jest pytanie świetne.
the sun. She told of a disaster that occurred long ago, and another that is coming.
Dobra. Bo, bo, ale chuj, pojeździmy na koniach.
Sometime far in the future, vero?
Patataj, patataj, patataj.
Then we need not worry about it.
No kurwa, przyspiesz go.
See, perhaps our work is finished.
Kurwa, nieokiełznany koń.
Would that be so bad?
What the beast the... <laughs> Jestem kurwa pierwszy. Uuuu. Fu.
<laughs>
O kurwa, czarny humor.
We upgraded the arsenal while you were away.
<laughs> Wykurwiła w nas armata. <laughs>
And it is now customary for you to fire cannonballs at visitors.
Zajebisty masz humor, Mario.
My apologies.
O tak, na pewno, no wiem, wiem.
We only installed them a few days ago.
Kilka razy dostałem armatą w łeb.
My men are still being trained in their use.
No, dlatego mi nogę urwało, ale widzisz, jest zajebista. Oj, biegniemy. Kurwa, nie, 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 ja muszę być kurwo pierwszy.
Muszę. Muszę być pierwszy. Kurwa, wyścigi konne. Kurwa, jak mi drogę zajeżdża. Wejże, spieprzaj! No idźże. Ale jaka gra... Jakie cienie tych koni. No i fuck, przegrałem przez ciebie sto tysięcy!
Whoa.
Welcome back, Ezio. Ezio!
Yeah!
Look, it is Ezio! Let me see!
Let me see!
Buongiorno.
Salve, Mario!
Bonjour!
It's good to be home.
Just look at the two of them.
Bonjour!
This place just keeps getting better.
O tak. Grafika znowu się pierdolnęła.
Thanks to you.
Oj, oj. I konie będą srać na rynku?
Brother!
Claudia. It is good to be home. How is mother?
She's fine. I, I heard you were returning, but I'm glad to see it with my own eyes.
No.
The Contessa of Forli is here to welcome you.
Mhm.
I had no idea you were so famous.
Zajebiście, że w tam w, w renesansowych czasach to podejrzewam, że to jest we Fra-, nie, we Włoszech nawet.
Caterina? Here?
Is it finished then?
Myślę, że to jest, bo bonjour to jest włoskie.
Is the Spaniard truly dead?
Myślę, że to kurwa na pewno znali perfekcyjnie angielski, kurwa!
Gather the others in Mario's study tonight. Explain everything there.
Steel yourself, Ezio. They will have many questions.
Tak, many questions.
Claudia, tell the Contessa I look forward to seeing her this evening.
Claudia! Claudia, bitches, please wait for me! <laughs>
Do whatever you please.
No i co, i będę zapierdalał cały czas za Claudią? Your next available memory is always on the mini-map. A, ja mam... Kurwa, mam na zadania iść jakieś. Uuu. Mhm. Tu jest, kurwa, jakieś zadanie. Tuż za rogiem. Kurwa, tuż za rogiem! A, spierdalaj. Nie chciałem cię zabić!
The men in this town are no better than little girls.
Nie chciałem cię zabić!
An army should be helping me. And look, no one.
Ale tobie pomogę. E, rozmawiaj.
Need some help.
Salve.
So many flowers. Your husband must be very lucky.
I am the lucky one. I have you here to aid me.
O, ty kokietko.
Let me see what I can do.
Chcesz iść ze mną do łóżka? O.
Back there, I may have given you the wrong impression.
Mhm.
Oh?
I have no husband. The flowers are for a party.
Mam mę-, mam męża. No ale...
Am I invited?
To Claudia Auditori's birthday party in the villa.
Ale możemy to zrobić za rogiem. Chodź za mną. To zrobimy to szybko i mąż się o tym nie dowie.
If you are willing to help me again, I need someone with class to accompany me.
Mhm, mhm.
What makes you think I have class?
I could tell the moment I saw you. No one in this town walks with such bearing. I'm certain Ezio Auditore himself would be impressed.
Okej. Pierdalaj ze skrzynką, idę. Kurwa.
What do you know of Ezio?
Drogę mi zachodzi. Szmata.
Claudia thinks the world of him, but he rarely visits her.
No Klaudia, Klaudia.
From what I gather, he's distant.
Klaudia tylko mi w głowie, co? Kurwa, ten dziad też mi zaszedł.
She is right. I have been.
Mhm. No, gadajcie więcej.
Oh no. You?
Kur...
The party was intended to be a surprise.
Kurwa, nie zatrzymuj się.
Promise you will not tell Claudia.
What will you do to keep me quiet?
I am sure I can think of several things.
I'll be waiting to hear them when we get there.
A pobiegnę z tą skrzynką i mam wyjebane. Nie będę z tobą więcej rozmawiał. Kurwa, musiałem z nią iść do końca. Kurwa, by się nie obeszło. Ale jestem zajebisty, ona przeniosła z dwa tysiące z tych skrzynek, a ja przyniosłem jedną.
Now about earning my silence.
Ty mój kurwa bohaterze!
I have something in mind.
Ty mój mięśniaku.
There is one condition.
Anything.
You must wait until tomorrow.
No przyjdę do ciebie w nocy, przyjdę, przyjdę.
If it pleases you, I will not stand in your way.
Już mi stanął. Gdzie ty mnie macasz, zboczeńcu?
It will be worth the wait, Ezio.
Oj ty, oj ty, rozebrałabym cię, Elzio.
Trust me.
O, o, o. Okej, ale ja kurwa muszę jeszcze iść porobić parę rzeczy. Mhm. Checkpoint reached. Okej, w którą stronę ja tu mam biec? Tam. Kurwa, będę. Ninja, kurwa. Ui. Ui. Patrzcie, się przeżyje. Idziemy, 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 idziemy i wychodzimy z zamku. Nie zajebią mnie. Rozmawiaj.
Buongiorno.
Ezio, Mario is going to murder me.
Bonjour.
I have lost his favorite horse.
Do not despair. I will bring it back.
God bless you, Ezio.
O, dziękuję, Elzio. O kurwa. A ja tu mam konia złapać, zapomniałem. O ty kurwo. No chodź tu, chodź tu. Eee, złapę cię, kutasie. A jak nie, to na kabanosa przerobię. Kurwa. <laughs> Oj, tu szmato. <laughs> Zajawa. Na złapanie konia. Jebany Mustang z dzikiej doliny, kurwa. Haj, mam cię, szmatko. Pattaj, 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 pattaj. Aż, przepraszam, aż sobie kichnę.
Aspetta, aspetta.
O, sorry, to było z wrażenia, że przeszedłem tą misję.
Here.
Grazie, Ezio. I can no longer keep up with the horses. Promise me you will enjoy your good health.
Aż się, kurwa, mi mikrofon oczepił.
Do not spend as much time in battle as your Uncle Mario.
I tak, znalazłem ci konia, możesz mi laskę strzelić.
My battles have already been won.
<laughs> Oj, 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 oj.
That is good news.
Miło, miło. Kurwa, tak się to przebija. Mam wyjebane na ten filmik. Nie będzie mi jakiś stary dziadąg robił laski. Idziemy. Aha, teraz trzeba kurwa się na mury wjebać. <laughs> A tu się ściemnia powoli. Nie. Pyk, pyk. Jestem kurwa Yamakasi. Kurwa dam radę. Pyk. Pyk.
Pyk. O, o. Ajaj. Kurwa, nie mów, że cię to zabolało. Spadłeś z wyższej wysokości ostatnio. Pyk. Widzieliście to? Tak się wchodzi na mury w dzisiejszych czasach. Nieważne jak wysoki, tak kurwa żadnej ochrony ci nie da przed asasinem. Spierdalaj.
So, these are the new cannons?
Yes, Signor Ezio.
May I try one?
Yes, but... Go on, tell him.
Mogę spróbować raz.
We cannot seem to make them work properly, and the fool who mounted them is nowhere to be found.
A przypierdol się z armaty. Fajna zajawa, mówię ci.
Then it is up to me to find him.
No to zobaczymy, założymy się, że zabiję, strzelę pierwszy.
We do not want to waste your time.
It is not any trouble.
No, ja spróbuję raz, a jak przegram?
I have all the time in the world now.
Najpierw zap- zaprowadzę was po, po jakiegoś chuja, który umie to sterować tym. Okej. On gdzieś se kurwa śpi na murach, pamiętam. Hop, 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 hop. Będę kurwa wieloskokiem do niego szedł. Hop, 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 hop. Czemu on zawsze z jednej nogi się wybija? Wstawaj, kurwo!
Salve, Messere. We need you to fix the cannons on the battlements.
Leave me be. I do not begin repairs before noon.
Co mi pierdolisz, daj mi spać lepiej.
Do you know what time it is?
I make cannons, not clocks.
Bo cię wykastruję. Mnie już dawno wykastrowali.
If you are busy, someone else will fix them.
No to co za problem? Wstawaj, bo ci urwę tym, czym się kurwa bawisz.
Uno momento. No one else will touch my cannons.
Dotknij mojego penisa. <laughs>
Soldiers have no respect for artillery.
A pierdol się, dojdzie szybciej niż ja.
They expect a gun to work like magic.
Ja se tam już postoję.
You need to feel her out. Give her a little encouragement.
Mmm, kurwa, zmniejsz dystans.
We are only equipped with simple cannons now, but I got hold of a design from France, a hand cannon.
A mógłbyś się kurwa pośpieszyć, bo ci wbiję nóż w plecy. Powiem wam, że szczerze mógłbym dodać do tego polskie napisy, bo w opcji jest polskie menu i wszystko, ale powiem wam, że to zepsuje cały styl gry.
Something called a wrought iron murderer. Imagine firing a cannon from your hands. <laughs> That is the future.
A ja czegoś takiego nie lubię. O tak, idziemy już za nim. Co ja kurwa włączyłem? A, ku się wybiera bronię, jaką chcemy władać. Tu mamy jakieś eliksiry do zdrowia, tu jakieś sranie w banie. Wybierzemy to. To są te ostrza fajne, takie widzicie? Z rękawic się mu wysuwają. Psk. Mógłbym cię kurwo zajebać przede mną jednym strzałem, ale nie, nie zrobię tego. Najpierw napraw armaty.
What have you done? We used them. They were not ready for firing. You could have gotten us all killed.
Wyścielić cię kurwo z tej armaty!
Let me see.
Skurczysynie.
His breath is more fatal than our cannons.
Chujowo się z nich strzela, bracie!
Only when you two fools are shooting them.
Coś ty kurwo powiedział?
There, try it.
Spróbuj, dawaj. Mogę? Naprawdę mogę? Aż spróbuję.
Aim at something to test the alignment.
O, o, o. Co ja mam wyjebać? O. Fire!
Zajebiście. Szybciej to ładuj. Fire! Fire! Ładuj, kurwa, bo nas zniszczą. Fire! Kurwa. Nie armaty chujowe, tylko strzelcy chujowi. Fire! Co kurwa ładujesz? Zrobiłem już.
Perfect! At least someone here knows how to shoot.
Kurwa, wiatr mi chyba nawet pokazuje.
Now, for the other one.
No.
I must go.
I co? A drugą naprawiliście?
Thanks for your help. If you hear the cannons tomorrow, do not worry.
No myślę, że już lepiej strzela.
They will be practicing at dawn.
Kurwa, ten pośrodku ma taki zapisiałą mordę.
Too bad it will not do you any good.
Very funny. Now fix the second cannon.
Tak, dokładnie. Mhm. I co teraz? Jest, zakończyłem. O ja, zeskoczę z murów z radości. Uiii! Pu! Pyk do góry. O kurwa, połowę życia straciłem. <laughs> Nie. Jak ja nie lubię umierać. Ile razy można umrzeć? Okej, dochodzimy już, dochodzimy gdzieś. Wchodzimy do domu. No, pasowałoby tam wejść. Aha.
Buongiorno, Ezio.
O, Katrina.
Caterina, to what do I owe the pleasure of your presence here?
I desire an allegiance.
Oj, oj, oj.
The papal armies have resumed their march on Forli.
Jesteś tak ubrana bardzo puchowo, że ja bym cię rozebrał.
Your mercenaries would be a great asset to my cause.
Tak mówi oczywiście Elzio.
It is likely that I can give you what you seek, but we will talk later.
Mówiłem, że tak powie teraz? Tak naprawdę chuja wiem, co on mówi. O, mama.
Mother, Machiavelli, it is done.
Machiavelli.
Though not, I think, as any of us expected.
<laughs>
I entered the Vaticano and faced Rodrigo. He used the power of the papal staff against me, but I defeated him.
Tak, zabiłem papieża.
Combining the staff and the apple, I gained access to the vault.
Mhm.
There, a moving painting of the goddess Minerva spoke. She told of a terrible tragedy to befall mankind in the future, but gave hope of lost temples that will provide aid to humanity.
Mhm.
And then she called out to a phantom, Desmond, as if he were there, standing beside me.
After her warning, she vanished.
Mhm. Tak.
Amazing.
I cannot imagine such wonders.
M.
The vault did not house the terrible weapon we feared. This is good news.
What of this goddess, this Minerva? Did she appear human?
Yes, but her words proved otherwise. All of her kind died many years ago. I wish I could show you the magic she performed.
Who is Desmond, and where are these temples Minerva spoke of?
I do not know.
Perhaps we must search for them.
Tell me how it ended with Borgia. Did Rodrigo beg forgiveness? Make excuses? Promise power in return?
No, none of those things.
Mhm.
Interesting.
Bardzo.
I'm surprised he remained so composed.
Ale kurwa, zajebiście długi filmik.
I let him live.
The Spaniard lives!
Kurwo, nie szczekaj.
Once our enemies are dead, we can speak of vaults and gods and ancient places. You should have killed him.
A W E byś nie chciał? Do Assassina?
You're sure to suffer for it.
Urywać ci kurwa jaja?
I am not here to debate the past. Together, we should discuss the future.
Wbij mu że noża w plecy.
No. I am leaving immediately for Roma.
Czemu mu noża w plecy nie wbiłeś?
Ezio, I do not know why you spared him, but I trust your judgment. Machiavelli will come around.
Gdzie tu jest opcja szybciej? Okej, poszedłem se w chuj. No i poszedłem se w chuj, wyszedłem z jakiegoś pokoju. Pewnie teraz tam się walą. Posłuchajmy, co tam robią. Chuja, nic nie robią. Okej. No to teraz zakończymy. Żegnam się z wami bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wam się będzie podobał ten filmik z nowej serii Assassin's Creed Brotherhood. Myślę, że w przyszłości nagramy Revelation, ale teraz pobawimy się Brotherhoodem, więc w dobrej myśli żegnam się z wami i życzę wam miłego dnia. Do zobaczenia.